Dokładnie. Zatem Joachimie, witaj. Zaczynamy kolejną część. Skończyliśmy poprzednio na tym, jak to się zaczęło z tym jedzeniem, a od tego pytania, kiedy zaczęliśmy jeść, a od tego pytania, gdzie bardzo fajnie na podstawie tego miodu, kropli miodu i tych doznań i tego wszystkiego i jesteś tym, co jesz i tak dalej, zaczęliśmy rozwijać to tak jakby coraz szerzej i fajnie to płynęło. I tutaj też właśnie wytłumaczyłeś to poprzednio na temat, że jesteś na swój sposób, że jesteśmy tym, co jemy, a raczej ta maszyna, którą jest ciało, jak to powiedziałeś, jest tym, co jemy, że tutaj doznajemy poprzez właśnie te zmysły, to wszystko. I teraz, czy moglibyśmy powiedzieć, że ta maszyna bez wiedzy o tym, kim jest, czyli jakby bez synchronizacji, może na taki najprościejszy sposób, oczywiście zweryfikujesz to po swojemu, bo tutaj jakby bez narzucania jakichkolwiek tutaj słów, bo wiem, że jest to bardzo istotne, co się mówi, co się myśli, w jaki sposób tutaj, bo to również oddziałuje w tej przestrzeni. Natomiast wracając, że ta maszyna, czyli ciało, awatar ten, bez synchronizacji umysł, ciało, dusza, w tym momencie tak jakby może w danym momencie zapychać się tym jedzeniem, a to jedzenie jednak oddziałuje fizycznie, jeżeli nie ma się jakby tej synchronizacji. Na przykład powiem, znowu wracając do rozmowy z początku naszego poprzedniego wystąpienia, gdzie moje ciało pokazywało w danym momencie wtedy, że coś się dzieje. I wiesz, wkładałem w ciało to, to, to i to, bez wiedzy o tym wtedy, bez wiedzy o tym, że na przykład mówili nam, że to jest gluten, ale że pszenice i to wszystko, zboża i te produkty i bla, bla, bla są takie, a nie inne. I ten, a tak naprawdę chodziło o ten glifosat, tak? Czy jakoś tak. I to tak naprawdę powoduje, że jelita są nieszczelne, że przedostaje się i tak dalej, i tak dalej. W tym czasie moja żona zaczęła piec właśnie bezglutenowe pieczywa, zmieniliśmy też dietę. Ja w międzyczasie też tak jakby zacząłem ograniczać. Właśnie zacząłem łapać kontakt tutaj, taką tą synchronizację robiłem. Dlatego tak jakby precyzując to pytanie, czy ta maszyna, jak nazwałeś, czyli ciało, bez wiedzy o tym, kim jest i że kim jest, że jest jeszcze ten tak jakby jeździec w tej maszynie, właśnie bez tej takiej synchronizacji z nim, przyjmując wszystko i dużo, czyli w zaprogramowaniu tego spożywania w tej czy w innej, doznawania tych odczuć przyjemnych spowodowanych właśnie jedzeniem, No jednak na nią oddziałowują pewne kwestie. W momencie, kiedy łączy się z tą świadomością, no to po pierwsze wie, że zaczyna odczuwać, że pewnego rodzaju, bo ciało w tym momencie zaczyna łapać taką, inaczej, ciało zawsze wysyła, że coś jest nie tak. Tutaj zakuje, tam zaboli, tu gdzieś zapiecze i w momencie, kiedy nie ma tej synchronizacji z tym jeźdźcem powiedzmy, czyli kierowca, samochód i tak dalej, kierowca jedzie na dwójce powiedzmy 100 czy 200 kilometrów, no to zajedzie ten samochód, tą maszynę, ten awatar. I teraz jeżeli kierowca wie, co robi, wie w jaki sposób poruszać się, ale to już tak byśmy wchodzili w inne etapy później już ze świadomością, z wiedzą o tym, bo teraz tak jakby zaczynamy właśnie od początku, gdzie jakby nie ma tego połączenia i w tym momencie to jesteś tym, co jesz, a raczej ta maszyna, tu jak już powiedziałeś, tutaj też się właśnie mówiło, i te oddziaływania tej fizyczności, tego jedzenia, już nieważne, czy ono jest takie, czy jest inne, no po prostu oddziałuje, tak? I na naszą budowę, na ciało, czy to będziemy po prostu, wiesz, zbyt dużo jeść i się rozciągniemy, czy nie jeść bez wiedzy o tym, że nie jedzenie wcale jest jak najbardziej dobrym dla tych, którzy doświadczają tego, bo ktoś, kto nie je, no to wpada w tak zwane te stany wychudzenia, to różnie nauka nazywa, ale ja już tak mówię na chłopski rozum, czy na przykład kulturyści, którzy gdzieś tam w ciało wkładają sterydy, no to wiadomo, że rozbudowują je tak samo. Ciało, ta maszyna będzie się jakby w taki sposób wyrażać, tak jak my, bez wiedzy o tym, co robimy i tak też oddziaływać, czyli chorować, zdrowieć, rozciągać. Rozumiesz, o co mi chodzi? Tak troszeczkę szerzej powiedziałem, ale tak jakby wprowadzając tutaj do tego, nie? Że ten.
Tak, rozumiem. Może tak, bo ciało to jest bardzo szeroki temat. Ciało jako tako z punktu widzenia nauki to jest zwykła maszyna. To jest tylko i wyłącznie maszyna. Jak ja to mówię, elektrobiologiczna. Jest niesamowicie skomplikowana. Zbudowana jest z węglowych półprzewodników. Mniejsza o to. W każdym razie jest to maszyna. I teraz tak, ta maszyna, ona sama siebie potrafi obsługiwać. Wystarczy ją puścić i ona będzie dbała o siebie, ponieważ instynkt, czyli to podstawowe oprogramowanie, które znajduje się w tej maszynie, zadba o to, żeby ona przetrwała, mnożyła się i tak dalej. I to jest maszyna. I tę maszynę używa człowiek. Albo może tak, człowiek to ta maszyna plus jej użytkownik.
Tak, tak.
Nie chcę w tej chwili wchodzić w szczegóły, jak to jest.
Ja wiem, ogólnikowo, dokładnie, ogólnikowo na początek.
Ogólnikowo to wygląda tak. Jesteś ty, ty masz umysł, który zarządza tą maszyną. Czyli tak, ty zarządzasz umysłem i ten umysł tworzy tę maszynę. A szczegółowiej mówiąc, to jest tak, że ciało jest obrazem w umyśle. Ciało jest obrazem w umyśle.
Tak jest.
Czyli jak ty, nie twój intelekt, mówię w tej chwili o tobie. Kiedy mówię o tobie, to nie mówię ani o ciele, ani o umyśle, tylko mówię o tym, który tym zarządza. Więc jak ty zaprogramujesz poprzez umysł to ciało, tak ono będzie funkcjonować. I teraz, jeżeli nic nie robisz, czyli świadomie nie programujesz funkcjonowania ciała, to ono ma w sobie podstawowy, jak ja to mówię, system operacyjny, który nim zarządza. I ty możesz siedzieć, rozkoszować się tylko i wyłącznie patrząc na to, co to ciało robi. Nawiasem mówiąc, większość ludzi właśnie prowadzi taki styl życia i niektórzy filozofowie nazywają ten styl życia nieświadomym stylem życia. Czyli siedzi taki ktoś i tylko patrzy na to, co ciało robi i się tym rozkoszuje. No i w obecnej cywilizacji to oprogramowanie podstawowe, które ciało ma, wymaga, żeby to ciało jadło. Czyli wprowadzało w siebie jakieś określone substancje. I tak jest. I ciało musi jeść, jak nie będzie jeść, no to niestety przestanie funkcjonować. Takie jest jego oprogramowanie. I faktem jest, myślę, że nikt co do tego nie ma wątpliwości, że w zależności od tego, które substancje chemiczne trafią do ciała, to ciało na każde z nich reaguje. Jedne z tych substancji wspierają właściwe funkcjonowanie, życie ciała, a inne go niszczą. I tak jak ty wymieniłeś glifosfat, tak? Glifosfat chyba. Glyphosate <laughs> po angielsku, po polsku glifosfat.
Tak, składnik Roundupu.
Tak, to co już pamiętam jako dziecko, 50 lat temu, to już rolnicy, co niektórzy bogatsi rolnicy używali tego. No niestety w tej chwili trudno jest znaleźć pożywienie produkowane w przemyśle spożywczym, które nie zawierałoby tej trucizny. I to na pewno wpływa na ciało negatywnie i jeżeli się zgromadzi to i ponad 1000 innych trucizn związków chemicznych, które występują w glebie, wodzie i w powietrzu, jeżeli niektóre z nich zgromadzą się w określonym narządzie człowieka w zbyt dużej ilości, to po prostu zmieniają jego działanie na takie, które uszkadza to ciało. I to jest faktem. No i wtedy co trzeba zrobić? Logicznie rzecz biorąc, trzeba te substancje usunąć. No a to jest to, o czym mówiliśmy na samym początku, to jest post i to, że właściwie przeprowadzony post naprawia tę maszynę, ciało fizyczne, które używamy w momencie, kiedy ono już nagromadziło zbyt wiele substancji, które jemu szkodzą. Więc w dużym skrócie tak to wygląda.
Dokładnie. To jest jeden z możliwości właśnie, jedna z możliwości, przepraszam, oczyszczenia ciała właśnie tak w takim typowym zrozumieniu fizyczności, prawda? Bo można byłoby jeszcze jakby z innego poziomu również próbować. Bo jeżeli...
Tak.
Tak, tylko że... Tak. Mów, mów, proszę.
Ciało, tak jak powiedziałem, jest obrazem w umyśle, co znaczy, jeżeli potrafisz tym umysłem zarządzać dosyć dobrze, to wystarczy, że zmienisz obraz i wtedy możesz zmienić obraz ciała i jego funkcjonowanie. Natomiast, żeby to robić, mieliśmy tę umiejętność w przeszłości, kiedy żyliśmy bardziej w stanie naturalnym. Natomiast w tej chwili przeciętny człowiek nie potrafi w pełni zarządzać umysłem, więc dużo łatwiej dla niego jest, żeby naprawić uszkodzone ciało, co nazywamy chorobą, to zastosuje sposób fizyczny. A takim najskuteczniejszym sposobem fizycznym, który ja znam i który jest powszechnie używany w przyrodzie przez rośliny, zwierzęta i ludzi, to jest właśnie post, właściwie przeprowadzony post uzdrawiający.
Dokładnie. I tutaj też wcześniej jeszcze, w poprzedniej audycji, to była jedna z kwestii, którą chciałem wrócić, ale ona teraz się jakby powtarza, że dochodzi do śmierci maszyny na przykład, ciała, w momencie, kiedy na przykład, nie wiem, odłożymy jedzenie, bo są takie na przykład informacje, że ileś nie jedząc, to będzie śmierć ciała. Moim zdaniem po prostu doszło się do takich kwestii, że każda informacja jest wdrukiem, programem, kodem. I teraz tak naprawdę to, co przed chwilą się mówiło, że na początku, jak zaczynaliśmy to smakowanie, doświadczanie, kosztowanie, teraz mówimy akurat o jedzeniu, to mieliśmy bardzo mało przyjętych tych programów, które braliśmy za prawdę. Natomiast teraz jest ogrom tych programów i to, co przed chwilą mówiliśmy o zdrowieniu, fizyczności na przykład, czyli wyzerowanie ciała z poziomu takiego fizycznego, że pozbywamy się zawartość z niego. Natomiast W inny sposób wystarczyłoby, tak jak powiedziałeś, mieć obraz w umyśle ciała takie, jakie chcemy, tak? Czyli w zdrowiu i tak dalej, i tak dalej. Czyli jest kwestia włożenia innego programu, który chcemy, lub zdeprogramowania tych, które teoretycznie wydaje nam się, że szkodzą. I teraz śmierć jest również programem wynikającym właśnie z odłożenia jedzenia, ze spożywania takiego czy innego, zrobienia. I tylko dlatego, że to przekonanie, ten program, ta informacja jest w nas tak wielka, że doprowadza fizycznie do tego, że ciało, maszyna, tak jak ty to nazywasz, no jednak no, zakańcza swoją bytność, tak? I kierowca przechodzi, ale to już też może później gdzieś tam, nie? Czyli można powiedzieć, że tych programów mamy tak wiele, że teraz możemy zdrowieć w sposób fizyczny z takim oprogramowaniem, jakie mamy, żeby to było i to jest jakiś tam proces rozłożony w czasie, lub ze świadomości o tym, że możemy zdeprogramować w sobie różnego rodzaju, czy to jest lęk, czy coś, wystarczy tylko zauważyć i wiedzieć co, wiedzieć dosłownie. Może na początek co niektórzy troszkę wiary powinni mieć, żeby w ogóle chcieli swoją uważność przekierować w tym kierunku i wtedy się tak naprawdę zadziewa. Prawda?
Tak.
No właśnie, tutaj.
<laughs>
No tak, bo powiem ci szczerze, Joachimie, kiedyś zadałem ci pytanie na temat sieci 5G, pamiętasz?
Nie pamiętam już. <laughs>
To dobrze, to ja tak jakby to przypomnę, bo na przykład zobacz, zwykły prosty przykład, ja to też na innych audycjach, jak tam czasami się występowało, mówiłem w taki sposób, że 5G, 5G, wiesz, to od iluś lat wszędzie w telewizji, w tych telewizjach internetowych i nie tylko, wszędzie straszą, czyli jesteśmy takimi powtarzaczami i bycie takim powtarzaczem powoduje, że my zagęszczamy daną informację, nadając jej bardzo dużej w naszej fizyczności, z tym poziomem świadomości, jaki mamy, nadajemy danej informacji bardzo dużą wagę, ciężar i taką fizyczność, która oddziałuje. I teraz 5G to, 5G tamto i co telewizja, co gość, co rozłożone w czasie, te informacje stawały się coraz po prostu takie, wiesz, wiarygodne, takie mocne, takie, że jak włączą, to nie wiadomo, co będzie. I teraz z tego poziomu chciałbym to właśnie tutaj nawiązać, żeby to rozwinąć. Właśnie to, że umieramy, to, że jak nie jemy, to informacja, kod, program, że jak się nie je, to ciało, maszyna umiera. I teraz tak, 5G, kolejna informacja. Jak to włączą, to będzie to, to i to, będziemy gotowani, wiesz, nasze wnętrzności, to wszystko, co jeden opowiada jeszcze gorzej. I teraz w tym momencie tak naprawdę to już jest od lat, jeszcze tego nie było, bo to ja cofam się do lat, jeszcze tego nie było. Ludzie byli już programowani. Najlepsze jest to, że co niektórzy Bez wiedzy o tym, że programują i tak jakby przychylają się danej informacji, powodują, że to się dzieje. I teraz niektóre osoby przyjmując program, tak jak, że są tylko pierwsze ząbki i drugie, a trzecie nie urosną, od maleńkości, wiesz, to florkowanie ząbków, te inne rzeczy i tak dalej, to są programy, które faktycznie tak mocno w fizyczności się u nas zakotwiczają, że to jest już tą prawdą. Tak jak, że bez jedzenia ileś się umiera. Tak jak 5G, że wejdzie i dadzą teraz nagle informację 5G już weszło, to co niektórzy zaczynają czuć wszystkie te odczucia w ciele, na przykład ci, którzy tak mocno się nastawili i wzięli to za prawdę, że to się naprawdę zaczyna dziać. I teraz w momencie, kiedy zadałem takie pytanie Joachimie właśnie na temat tutaj tego 5G, to czy to, co teraz opowiadałem, to było jedno, a zadałem pytanie, czy mogłoby być inaczej. I tutaj właśnie odpowiedziałeś, tak jak tutaj już kilka razy wcześniej powiedziałeś w stosunku tutaj do tego stanu bez jedzenia, tych programów, powiedziałeś tak, ponieważ ciało jest tworem wyobraźni, możesz zmieniać obraz ciała i jego funkcjonowania w świecie materialnym, który też jest tworzony w umyśle jako rzeczywistość dla zmysłów. Rozumiesz? Czyli to wszystko, jeżeli my się na coś nastawimy, od lat jakaś informacja staje się naszą prawdą, staje się tym takim kodem, wdrukiem, wrytym wręcz, to jest kwestia podejścia, żeby być jakby wolnym od tego, w tej fizyczności, tak jak przyjmujemy wszelkiego rodzaju toksyny, to jest właśnie też kwestia tego, jak my się z tym właśnie utożsamiamy, nie?
Tak.
Czy się utożsamiamy, czy czekamy na to, czy faktycznie, bo my tak naprawdę wyobrażając sobie to, czym nas się straszy, bo to też jest program, strach i tak dalej, to czym się straszy, to często jest podana jakaś informacja. I człowiek zaczyna wizualizację tak naprawdę danych sytuacji, jak to będzie. I zaczyna różnego rodzaju scenariusze w głowie. Powiedzmy, weszły z pierwszą falą, weszły tam jakieś, że mogą być tak zwana policja medyczna. No to teraz ktoś, kto ma rodzinę i dzieci, i mówi, że co to jest ta policja medyczna? No, że ktoś może wejść i mimo, że nie chcesz, zrobić coś wbrew tobie. No i wtedy zaczynasz sobie wyobrażać, kurczę, mam córeczkę, synka, czy tam jak ktokolwiek ma, żona, wchodzą i mówię, kurde, to ja może do nich porozmawiam w taki sposób, wiesz, człowiek siedzi przy stole i tak sobie myśli, nie, czy tam gdziekolwiek, i mówi, to ja może do nich odniosę się do ich wnętrza człowieczeństwa, że jak możecie, albo coś tam i cyk, jedna opcja, nie, no nic, nie udało się. No to druga, że siłowo, nie, wpuszczę ich, no nic, spacyfikowali mnie. No to trzecia, to może mam jakieś, wiesz, pieniążki, może ich przekupię i ten. Jeszcze inna, nie udało się nic i wyobrażasz sobie, jak gdzieś ktoś bierze to urządzenie, strzykawkę i wciska to coś, co jest takie złe w ciało. Rozumiesz, że my mamy taki śmietnik z powodu jednej informacji, nawet takiej, którą które tu scenariusze opowiedziałem, a podejrzewam, że ich jest więcej. Ilu nas jest, to one gdzieś się tam zapętlają, powtarzają, nakładają, ale każdy widzi to wyobrażenie, mimo że jest tylko informacja. Weszła, powiedzmy, ustawa policji medycznej. Jakieś informacje idące szeroko, czy to jest 5G, szczepienia, cokolwiek wiesz, czyli ten poziom strachu. I ludzie zaczynają wizualizację, ale wizualizację już poszedłem troszkę dalej, nie tylko własnego ciała, ale jednak przestrzeni, w której wszyscy jesteśmy, prawda?
Tak, tak. Powiedziałeś wizualizację. Ja bym powiedział, że jest to nieświadoma wizualizacja. Dlaczego nieświadoma? Dlatego, że większość ludzi nie zdaje sobie sprawy z faktu, że życie, które tworzą, tak, łącznie z ciałem, które posiadają, tworzone jest w umyśle.
Kreuję.
Tak jak już wspomniałem, umysł jest tym, co tworzy ciało i wszystko to, co my nazywamy rzeczywistością. Czyli jak gdyby tworzy taką grę. I umiejąc właściwie posługiwać się tym umysłem, między innymi umiejąc skutecznie wykonywać wizualizację, możesz robić z ciałem i z rzeczywistością takie rzeczy, które inni, którzy tego nie umieją, nazywają czymś niezwykłym, cudem wręcz.
Tak, tak.
Natomiast my wszyscy, ja też się na tym łapię, kiedy dochodzi do nas jakaś informacja, szczególnie jeżeli jest to informacja, która może, jeżeli zastosowana, spowodować niekorzystne sytuacje w naszym życiu, to my zaczynamy posługiwać się wizualizacją nieświadomie. I w tej wizualizacji mamy obraz plus emocje, które związane są ze strachem. I to rzeczywiście im bardziej, jest też takie powiedzenie, to na czym się skupiasz, to wzrasta. Więc im bardziej się skupiamy na tym, im więcej tych emocji, szczególnie związanych ze strachem, pompujemy w ten obraz, który sobie tworzymy, ten negatywny obraz, tym większy wpływ ma to na nas. I teraz ludzie są różni. Jedni są bardziej skuteczni w wizualizowaniu czegoś, inni są mniej skuteczni. Więc ci, którzy są bardziej skuteczni, a nie wiedzą o czymś takim jak wizualizacja, która może być wykonana w sposób świadomy, według określonych technicznych instrukcji, to ci ludzie często cierpią właśnie z tego powodu, że wizualizują coś i rzeczywiście udaje im się to zrealizować.
Dlatego w mojej książce, którą teraz piszę po polsku, mam jeden rozdział, który opisuje dosyć tak technicznie sposób wykonania wizualizacji w taki sposób, żeby sobie pomóc, to znaczy dokonać pewnych zmian w życiu, które my, większość ludzi, odbieramy jako pozytywne, te, które dają nam raczej radość, szczęście niż te, które powodują, że cierpimy.
Tak.
Także jeszcze raz, ciało jest obrazem w umyśle i teraz jeżeli tym umysłem człowiek potrafi wystarczająco skutecznie zarządzać, a więc może użyć jednego z narzędzi, które nazywa się wizualizacją i wszelkie te negatywne wpływy, szczególnie informacje, które do nas docierają, może je zneutralizować. Taka jest teoria, no a w praktyce to już zależy od tego, na ile kto ćwiczy. Wiadomo, praktyka tworzy mistrza, więc jak ktoś jest mistrzem wizualizacji, to tworzy sobie świadomie życie takie, jakiego postanawia doświadczać.
Dokładnie, dokładnie. Właśnie tutaj wróciło się znowu do ciała, bo tak może łatwiej będzie zrozumieć tutaj, że tak naprawdę jesteśmy kreatorami, powiedzmy, tej własnej maszyny ciała, awatara, nie wychodząc już może poza dalej, tylko że to też się jakby zapętla i teraz ta świadomość tego, że dana informacja staje się właśnie obrazem, choćby na podstawie naszego ciała, oddziaływania na nie i tak dalej, no to jesteśmy kreatorami z wiedzą o tym albo bez. Jeżeli mamy wiedzę o tym, to uważamy, co myślimy i mówimy, bo powiedzmy, że odzwierciedla się na tej maszynie, tak, na tym ciele, awatarze. A ilu ludzi, ilu jest właśnie ludzi, posiadaczy maszyn, którzy właśnie bez wiedzy o tym, że te wizualizacje, te kreacje tak naprawdę oddziałują na te maszyny, na te ciała, na te awatary. Czyli można by powiedzieć, że uważaj, co myślisz, bo się zadzieje, albo że przyciągamy do siebie nie tylko te negatywy i pozytywy, no właśnie, że to jest takie proste, to się po prostu, jak się wie, chodzi właśnie o to, żeby złapać bardziej świadomość siebie, jak się wie, że to wszystko tak można, no to myślę, że nie byłoby ani tych chorób, ani tego wszystkiego, po prostu bylibyśmy z uśmiechniętymi buziami, zdrowi i zupełnie też przestrzeń uważam wtedy, bo to już znowu jakby wychodzę poza awatara, ciało, maszynę, wokół nas również taka, jaką właśnie sobie wyobrażamy, bo w momencie, kiedy to oprogramowanie, to poruszanie się w tej maszynie jest takie, a nie inne, no to jednak ono nas troszeczkę jakby poprzez jedzenie robimy się o właśnie, prosty przykład. Można powiedzieć, że jak jest się bez jedzenia, już nawet nie chodzi o to ile, to znaczy ile ma znaczenie, bo ta pustka wewnątrz no jest po prostu samowita, że tak powiem. Niesamowita, tylko samowita jest, bo w momencie, kiedy jest pustka wewnątrz i człowiek napije się, wleje coś do środka, to po prostu na pewno przyznasz, chyba że masz inne odczucie, no jest obserwacja tego płynu, który po prostu dostaje się do środka, prawda? Jak przepływa, nie ma, że on się zatrzyma gdzieś na jakiejś wysokości, tylko on po prostu płynie, jest się w stanie odczuwać. Nie wiem, czy też próbowałeś, bo to też znowu zmiana tematu, ale w temacie, że z zewnątrz odczuwamy na przykład ciepło, ruch, wiesz, jak wiatr nas, czy promienie słońca, cokolwiek, ale wewnątrz również, ale nie na poziomie tutaj tylko jamy ustnej, że jest coś gorące albo coś jest takie, wewnątrz również takie doznania mam właśnie, poruszania się tego płynu. Kurczę, to ciężko wysłowić, wiesz, o co mi chodzi. Miałeś też takie odczucia właśnie w momencie, kiedy to powietrze tam daje odgłosy, co niektórzy na przykład też mylą i to jest moim zdaniem informacja, ale też jako program, że jak burczy w brzuchu, to że jest się głodnym, trzeba tam zapchać tą przestrzeń znowu czymś, nie? Ale to już tak jakby ten. Masz też takie odczucia na przykład na temat w momencie, kiedy jest się pustym w środku, poza tymi doznaniami, które już fajnie opowiedziałeś z tym miodem, bo to było bardzo głębokie i fajne, ale takie już bardziej z fizyczności, że jak coś się wlewa, to wewnątrz po prostu czujesz jakby tą drogę przemieszczania się tego płynu.
Tak. Im dłużej człowiek nie je, powiedzmy robi sobie post zdrowotny, tym łatwiej potem czuje, że jak, no szczególnie to są płyny, tak, szczególnie to są płyny, jak to spływa przełykiem <laughs> do żołądka, potem dalej się porusza po brzuchu i wydaje różne dźwięki.
Tak, tak. Tak, tak.
Nawiasem mówiąc, to brzuch bez przerwy wydaje dźwięki 24 godziny na dobę, a bardzo łatwo to sprawdzić, przykładając twoje ucho do czyjegoś brzucha. To on jest pełen dźwięków. <laughs> Jest ta taka muzyka brzucha, muzyka jelit.
Dokładnie, dokładnie. A powiem ci, że nabierając powietrze przeponowo, czy jakkolwiek zabawa już wtedy, jak jesteś pusty wewnątrz, to też są różnego rodzaju odgłosy, nie? Bawiąc się po prostu powietrzem wewnątrz, z wypuszczaniem.
Tak. No, <laughs> można się tak bawić, tak.
No, a wiesz co, Joachimie, może byśmy na tym skończyli tą część audycji.
Dobrze.
Za co bardzo dziękuję, oczywiście.
Dziękuję.
No, trzymaj się.
Dobrze.
Na razie.
No, Joachimie, jesteśmy jeszcze, ty, bo ja tak mogę cały czas, ja ci powiem, że to się niby nagrywa, ale do wycięcia, nie? My tak rozmawiamy, rozmawiamy, a powiem ci, że ja się bardzo powstrzymuję, bo chciałbym na wiele innych tematów uderzyć, ale tutaj to niejedzenie zauważyłem, że jest naprawdę początkiem do takiego łapania, też właśnie powiedziałeś, tutaj maszyna jako taka biologiczna ogólnie, tutaj jest jeszcze ten jeździec i to oprogramowanie, jakim jest umysł, prawda? Czyli wcześniej też nawet tak mówiłem o tej synchronizacji umysł, ciało, dusza. Jak się to łapie, to można by rzec, że poruszamy się w tej przestrzeni z taką świadomością. Nie chodzi o, tak jak wcześniej mówiłem, że jest się lepszym lub gorszym, ale postrzega się te same rzeczy, co na przykład inne cząstki wszystkości w inny sposób, bo właśnie nasze postrzeganie zależne jest od tego, jak bardzo jesteśmy w różnych programach zamocowani, nie? Zakotwiczeni. Wiesz, o co chodzi, nie?
Tak.
No i to jest